Ale trudno to jakoś wymierzyć. Bo, bo kiedy wracam do domu, to często muszę coś też znowu zrobić, jeszcze zrobić w domu, co jest właściwie częścią pracy, na przykład coś przeczytać. Ale czy to jest praca, czy nie? Kiedy ja coś czytam, bo to mi będzie potrzebne w mojej pracy, kiedy pójdę do pracy, to czy to jest praca? To jest i praca, i przyjemność. A w ogóle najlepiej to mieć taką pracę, która daje przyjemność i wtedy właśnie trudno powiedzieć, kiedy człowiek pracuje, a kiedy nie pracuje, bo najważniejsze jest to, że cały czas robi coś, co mu sprawia przyjemność. Dobrze, dziękuję bardzo. Zakończyliśmy w ten sposób konferencję prasową. Bardzo dziękuję za wszystkie. I teraz może się umówimy na te podpisywanie, że ja... Aha, tylko zaraz. Zanim zaczniemy, to chcę powiedzieć tak. Podpiszę wszystkim dzieciom, które chcą, żeby podpisać. Nie musicie się tutaj tłoczyć przy tym stoliku. Naprawdę, nie ma sensu. Można stanąć sobie spokojnie i czekać spokojnie w jakiejś tam kolejności. Bardzo dziękuję.
Brawo jeszcze!
Dziękuję bardzo.